To mnie nerwuje. O, no właśnie. No, taki plan. Ale nie jestem w strefie. Ej, no to stypa. Ła, spróbuję tę rolkę. No.
No tu jest kurde biały dom, ty.
Ej, typy, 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 typy przed nami.
Gdzie, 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 gdzie?
Czekaj już. Tu są typy. W domku.
Oznaczaj, no właśnie.
Chodź do nich.
A widzę typa.
Ładnie wal tam, ładnie, ładnie. Oj, brzydko.
Ładnie wal, ładnie wal.
Oj, brzydko. Ej, to ty...
Chłopie.
Ej.
Co tam?
To nie ty go zabiłeś.
No nie ja go nie trafiłem nawet. Uuu!
Typy.
Brawo ja. Ale jestem super graczem.
Ja też.
No bez jaj!
Kurde, Maciuś dobi. Maciuś, no dobi. Uważaj, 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 uważaj. Masz typa, masz typa, masz typa, masz typa, masz typa.
Wiem, wiem.
Uważaj, patrz, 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 patrz. Bierz go, proszę cię. Proszę cię, Maciuś, proszę.
<laughs> Poczekaj!
O, no
Poczekaj!
nie, no nie, no nie.
<laughs> Koniec!
Ja... Mama mi powiedziała, że mam ciszej, bo zaraz mi korki wyłączy.
<laughs>
Dobra, spamecha. Co to?
O, tu ktoś jest.
Yo!
Siema.
Banan!
Siema.
Siema Cezar.
Siema.
Siema, siema, ja tutaj typka mam.
Dzięki.
O!
A, TV miałem.
Teraz ja klapnę.
Dobra, tu będą ci wychodzili.
A kurde, nie to.
Typy.
Ja siedzę, nie mogę.
Leci do nas.
Do nas na paralotni?
Nie.
A po prostu do nas. A ja go nie widzę.
Po prostu do nas. Stał za znakiem i go nie trafił.
Nie
<laughs>
Cezar.
No on poszedł na tego, na kibel przecież, mówił jeszcze przed tobą.
Właśnie
Co? No wiecie co, ja sobie pójdę tu.
Ja mam 32 pingu całe.
Ja mam 130.
Maciuś, serio? To ja tu.
Wow, czemu to są są typy?
A ja pingu mam nawet nie wiem ile.
Ale idealnie przez okno wlecę. Uuu, ale to było ładne.
D, F, nie, F, G, J, Q, A.
<laughs>
F. Ach, ta Lechia.
Kurde, co ja zrobiłem?
Maciu!
Dolecę, dolecę, dolecę.
O! Jak ty na początku mapy wysiadłeś!
Dolecę.
Chodź tu.
Dobra. O ja pierdzielę, przez przypadek.
Co ty żeś, chłopie, zrobił?
Mi z klikiem zrobiłem.
Lecą tu typy.
Widzę, no. Ale jedno duo.
Tu chodź.
No kuźwa.
Dolecisz teraz, czy nie?
Nie ma szans, ale już biegnę. O, jeszcze ktoś strzela.
Słyszę. Ja bym sobie chętnie podbił, mimo że mam tylko szarego skacha.
Ja nie mam nic. O, tu są typy!
Spieprzam, do widzenia.
Mam iść do ciebie?
Nie, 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 uciekam już od nich, oni dalej lutują.
A nie, dobra, ty jesteś tu. A ty jesteś obok mnie. A to jednak tu jest trochę chłopa, okej.
No dosłownie wbiegam do budynku i tylko widzę kroki, nie? Mówię, nie, no dobra, nie idę tam.
O nie, tu P90 lata, tam nie idę. Czemu nie poczekaj na mnie z nożami?
Idą do mnie, idą do mnie, Mati, idą do mnie.
Już spokój, nie słuchaj pod siebie.
Ale ja nic nie mam! I duo na mnie jedzie. No właśnie.
Aha. On jeden ma biało już dosłownie.
Dobra, idę na nich, człowieku, z PM-em.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie! No nie.
Nie.
Ja mam coś do odebrania w karnecie.
Jest. Duchowie.
A jednak nie mam, żartowałem. A, karnet Lego, fajnie, dobrze, że tego używam.
Tyle.
Co tam panowie, jak wam dzisiaj dzień minął?
Dobrze.
Gniję w łóżku od rana, jest zajebiście.
Chodź tu, Maciuś.
O, w dupsko, ja nie wiem, gdzie mam lecieć.
Ja chciałem na ekranie wylądować.
Na ekranie jest dobry lód zawsze był, ale...
Dobra. Lecę z tobą, Maciuś, tutaj.
No ale już wylądowałem na domku.
Gówno jest. Z celownikiem. Pobieg na lewo już. Pobieg na lewo do Maciusia.
Biegam.
Biega już, stupid. Oj, tam trochę dostaję.
Jeden leży, dawaj drugiego.
Maciu.
O kurwa.
BM, dawaj.
<laughs> Nie! <laughs> Mam 2 HP!
Cezara, Jezus, szybko.
<laughs> Co się tu stało?
Kurde, no nie mogę.
Ja...
O, typo.
O, dostałem serię, dostałem serię. Ale nie trafił mnie niej.
Gdzie on jest?
Tutaj, za winklem.
To jeszcze nie wiem.
A jest na blisko.
17 w ciało, no jest.
Gdzie on jest, ty?
Tu.
Ja go nie widzę.
Mam przebiegać niego.
A! <laughs> O kurde.
O, właśnie. O tym ja zapomniałem. Jakby nie pomyślałem. Ja widziałem tą snajpę.
Ja też tylko widziałem, jak celownik ten mrygnął.
Tak nie pomyślałem.
Ja mówię, no i po ptakach.
No.
Ja się schowam za domek, chodź za domek, chodź za domek, chodź za domek.
Jo, jo, jo. Tylko pamiętaj, że na
Mam snajpę, jakbym dostał.
Forta kolejnie, forta kolejnie.
plecach mamy snajpera też, nie?
Mhm.
Forta, forta, nie teraz, mamo.
<laughs> Nie te.
Mamo. Mamo. Mamo, wzywaj taksi.
Widzę gościa. Dwóch gości jest na dole, się leczą.
Tak?
Tak. Za prawym, no. Tam są, dokładnie.
Okej.
I nikt nie ma leczenia, to jest najgorsze, nie?
Ja mam jedynie bandaże.
Okej.
Zawsze coś. O kurna!
Ała, ała, się.
Uwaga, panowie, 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 zaspamię was właśnie. Najdę, uważaj! Cofa, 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 cofa!
<laughs> No i dupa.
No, gruby, no nie...
No jest lipa.
Ani razu mnie nie trafił, jakim prawem? Powinienem dostać, człowieku, taki laser teraz. No właśnie, uważaj.
Cezar. Gdzie jesteś? Tu.
Możemy podbić bliżej, mam granatnik przecież.
Segno, teraz mówisz?
No ja zapomniałem o nim, bo go miałem nie brać w ogóle.
Leży jeden.
Nice.
Chodźcie tu niżej, chodźcie tu niżej. Bo to jest bliżej do strefy, do tego lasku chodźcie.
Oni was będą widzieli, także to uważajcie.
Nie. Spokój, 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 na razie.
O, nice, ktoś skolapsował.
Maciuś, spróbuj im tam granatnika rzucić od góry, tak jakby.
Tylko niech ci się nie odbije od drzewa, uważaj.
Tylko właśnie ja nie wiem, nie widzę tego forta już.
No.
O, dobra, widzę.
Okej.
Macie ostrzał. O kurde.
Dobra, kolonki to są.
Pomóż! Tu są na dole typy. Wali po prostu.
Leży jeden.
Brawo.
No, panowie.
Ostatni, ostatni, gdzie on jest?
Tutaj ucieka.
Tu lata z Zachem.
A tu jest.
Kurde, ja go biję z pompy.
<laughs>
Nie widzę go.
Dostał.
O fuck, dawajcie, maloła.
Ja go nie widzę.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Grupy!
Maciuś, dobrze.
Brawo, Jezus Maria, ile można?
Jest!
Ale ja nie mogłem to...
Jest. Ten duży fort i on może potem dużo dać.
Nie ma broni? Chyba nie ma.
Jak coś, to wołajcie.
No nie gada, nie trafiłem typa ani razu, nie? Co ja zrobiłem właśnie? O, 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 o.
No ja pierdzielę.
Dwa, jeden.
Moment.
Strzały ostrzegawcze, powiadasz?
<laughs> Strzał ostrzegał. Nie! <laughs> Co chłop zrobił? Bo amunicja mu się skończyła i na mnie z kilofem wyszedł. Przepraszam cię, no. Musiałem te P90 robić, bo ta AMK to jest tragiczna po prostu.
Nie jest zlutowane to chyba generalnie.
No kurde! Nie mogę się przedostać przez obsrany regał w sklepie.
Jestem.
Jest typo.
Idę do was, jestem. Rzucam dynamit.
Ja pierdykam. Maciuś.
O fuck.
Maciuś.
Wysadziłem się swoim dynamitem.
<laughs> Dzień dobry. I czekaj, jak to było?
Ja się wpasowuję w sezon.
<laughs> Ja pierdolę, już za Stalin, co ty robisz ty? <laughs> Pomachał mi. <laughs>
Strefa.
Dobra, zostały albo dwa duo, albo trójka i solo. Bez jaj.
Trójka i solo. Dobra.
Ja bym poleciał tu. Ta miejscówka jest najlepsza jak dotychczas. To mi się najlepiej gra.
Dobra, zgadzam się. No, cześć gruby, cześć gruby.
Ja lecę tu.
To ja polecę, czekaj, żeby było
O!
Jest stypa.
jakiś ten, to ja polecę.
Dobra, mi się miejscówki pomyliły.
Pierdolisz.
No prawie, ja myślałem, że my latamy tam, gdzie są te domki same. I gdzie ten donat jest wielki.
Dobra, ja polecę tu.
A to kuźwa jest zajebiście dużo typa.
Jest stypa. Jest stypa.
<laughs> Ja wiem, jaki deszcz! Deszcz ludzi, ty.
Jest stypa.
A ja jeszcze żyję, Maciuś. Ja jestem na dachu.
Potepił, ja mu takiego lasera sprzedałem.
Maciuś na dachu, dawaj! Maciuś na dachu, tu nikogo nie ma. Oni nie wiedzą, że ja tu jestem.
Maciuś bij na tak.
Jezu, się przestraszyłem.
Nie.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Leć do drugiej, leć za Maciusiem, no.
Czekaj, przeładowuję.
No to możesz iść za nim.
O, tu jest chłop!
Tu typ, no właśnie.
Byłem.
Ma ktoś aptekę jedną ekstra, czy nie?
Nie. Ja nie mam.
Kuźwa, znowu telefon dzwoni, co ty chcesz? Do widzenia.
Gdzieś się walą.
Jest akurat mi... Jest akurat mi...
Sikasz.
Co?
Sikasz ze mną.
A co robimy? Czemu to jest obby? To miało być escape room.
No i jest dalej do góry. Ej, co tu trzeba zrobić? Ej, co, zbagowałem się, co jest?
Jak małpa musisz po ścianach skakać.
No ale ja tak nie mogę. Jak ty się... O!
Musisz.
Co jest?
O!
Ty, ale to na automacie mi się zrobi. To jakaś... A, open door.
Kuźwa, serio. Podoba mi się ile skrzynek.
Kurde. A, tu grappler jest. I dalej wylądowałem na nim, ty.
No właśnie.
No kuźwa! Ty jełopie jeden.
Nie wiedzę.
No patrz, co za debil. Bo ci zaraz wykiknę cię.
<laughs> Jak ja to cię mogę wykiknąć?
No nie no, ty jesteś człowieku jakiś... Ja cię zabiję kilofem. Co to? O, dzięki. Ale to gorące!
Do starego dzwoni mikrofala, Stary mikrofala dzwoni.
Bo ja robię montagę robię.
No Cezar, zacznij gadać, ty.
Może naprawdę musi mikrofon, abonament na mikrofon. O chłop tu, a nie, to telefon dzwoni.
Abonament na mikrofon.
Abonament na mikrofon mu się skończył i nie może gadać.
Jesteś normalny.
Jestem, dokupiłem.
O!
Dokupiłem abonament na mikrofon.
No i zajebiście.
Okej. Co żeś robił?
Nic.
Kupował abonament na mikrofon.
Mnie też osobiście, bo mi przegrał gra.
Nie, ja mam P90, ja wolę z karem zwykłym wjechać. Dobra, trzeba by było polecieć tu na przykład. Maciuś.
Czekaj, bo ja próbuję na tą wyspę wlecieć.
A ty na się pakujesz.
Nie!
O! Aha.
A no to aż tak daleko.
O, myk.
O, zjechał typo.
O, tu jest.
To ja wiem, tyle to widziałem.
<laughs> No ale coś ty zrobił, no.
Brawo, dawaj mnie.
Dobra.
Kto ma mniej? Ja mam mniej. Strzelają.
Jeszcze z góry, szybko rezuj, rezuj, rezuj.
No czekaj. Ostro. Chodź. To babka stoi, tylko pomóż.
Już lecą do nas, lecą do nas.
Kurde, Cezara powalili.
Oj, to będzie ciężkie.
Będzie ciężkie do ugrania, wiem.
No nie niszcz tego kamienia!
Co?
Bawimy zabawy w mima.
Jakiego mima?
Zostajesz mimem.
No ta. A ty kurwa świętą Maryją.
Maniek, ale zamknij się.
A nie, to się z boku kto inny nawala.
Nie. Cię parzą.
O Jezus, dobra, strzały ostrzegawcze, nikogo nie trafiłem. Idę do was.
No właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć.
A Cezar? A ostatnio Cezar ty nie używałeś.
No. Nie, bo ci <laughs> tobie ją dałem.
Legendarna wolna pompa ze skrzynki.
Ale to jest ta, wiesz, to jest ta taka wolna, czy to jest spaz, czy to jest coś innego?
Nie, to ta druga, ta lepsza.
Ale ono właśnie nie jest lepsze, bo ono mam mały celownik i tym nie da się trafiać.
Jak mały cel, co ty, jak mały celownik? Nie, co ty, co ty?
Mały celownik.
What are you saying?
A ty masz mały celownik, Cezar.
Słucham!
Działa.
Fuck, to jest typ, to jest typ, to jest typ, on snajpi. No właśnie.
Widzę.
Myślałem, że zmysuję, ale z jakimś cudem trafił mnie.
Ja mam go na blisko!
No.
Maciuś, wjeżdżaj. Oj, ale wjechał.
Aha. Zajebiście. A jest ziomek z nami, czy nie?
No jest.
Je. Halo!
Ale nie.
O, ty tu dwóch masz!
Teraz tak już.
Ja.
Masz już tu jeden maloła, ten Pitek. Pitek maloła. Ten nie maloła.
Jaki Peter? Gdzie jest Peter?
Pitek Griffin.
Kim jest Peter?
Wal go, wal go, wal, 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 wal. Kurde. No właśnie, Pitek przyleciał.
No, no, mam dosyć, no. <laughs> Wchodzę na ten dach i ten do mnie krzyczy: Peter ma mało, Peter ma mało. <laughs> Kim jest kurwa Peter?